No, w d***ach się poprzewracało od tego komandosowania. Jak chcesz se poszczelać, to idź na A S G albo w gry se pograj, bo montowanie latarki pistoletowej na pistolet w polskich warunkach to głupota. Wymysł, przerost formy nad treścią żołądkową i strata kasy. I do tego jeszcze strata kasy. Kiedyś zrobiłem taki materiał o latarce na pistolet Nitecore N P L dwadzieścia pięć. I tam powiedziałem mniej więcej tak, że jak jesteś na przykład sobie policjantem albo innym żołnierzem, strażnikiem leśnym, airsoftowcem albo gadżeciarzem, to se miej taką latarkę. W każdym innym przypadku to zabronione, nieeleganckie i powinno być zakazane. Tak mniej więcej powiedziałem. Dlaczego zatem jestem takim hipokrytą i zakładam większego potwora, N L P trzydzieści pięć, która swoją wagą redukuje podrzut o jakieś sto dziesięć procent i świeci boskim światłem o mocy miliona kilowatogodzin. I że jak świeci się w dzień, to zmienia się pogoda? Nie wiem, choć się domyślam. Chciałbym się odnieść do kilku waszych komentarzy na temat latarek pistoletowych i sensie, a także bez sensie ich stosowania.
No i są te grzyby, czy nie? O, kurka. A co my tu mamy? Nitecore N P L trzydzieści pięć? Czy to jest ta nowość?
Dlatego lecimy z tym i najsamprzód chciałbym poruszyć argument obrony domowej, tudzież E D C. Jako E D C, jakby ktoś nie wiedział, to jest z angielskiego Everyday Carry, czyli coś z przyprawami. No to taka latareczka jakiś sens ma. Bateria trzyma długo. Jak długo? Nie wiem, bo nie świeciłem nią tak stale, ale z trzy godziny to myślę, że bez większego problemu. Stwierdzam to na podstawie takiej, że biegałem jak dziecko po krzakach i za każdym razem, jak znalazłem jakieś zwierzę, na przykład w postaci kota czy królika, to cieszyłem się, jakbym oszukał system, że te zwierzęta myślą, że się chowają, a ja i tak dalej. No dobra, może nie każdy ma takie zainteresowania, ale faktycznie jak chcesz chodzić w nocy na grzyby, to taka latarka jak najbardziej się nada. Natomiast na litość Glocka to jest latarka pistoletowa. Można ją nosić oddzielnie, nikt tego nie sprawdza, ale po to to ma taką szynkę, żeby zamocować to cyk na Glocka.
Bateria, już wiem, jak się tym obsługiwać. Tym razem czytałem instrukcję. Proszę, zobaczcie, jak sprawnie to robię, jakbym to robił dwadzieścia lat.
No więc obrona domowa i ten argument, że będziesz mieć latarkę, no średnio to do mnie przemawia. Jeśli jesteś wśród jednej z pięciu osób cywilnych posiadających pozwolenie do ochrony osobistej, to zwracam honor, nie było dyskusji, wtedy może ci się to przyda, natomiast jeśli twojemu życiu nie zagraża ciągłe, nieprzerwane i realne zagrożenie, no to przed czym ty chcesz się bronić? A, na wszelki wypadek. Okej. Do oślepienia się na pewno nada, bo jak te napastniki tak nie mają maski spawalniczej, to boskie światło wypali im nie tylko oczy, ale też mózgi. Z tymi latarkami są do diaska same problemy. Pierwszym jest dokupienie specjalnej kabury. Weź to dokup, dopasuj, przetestuj. To za dużo roboty, za dużo ustawiania. Nie dla mnie. A jakieś plusy? No, pisaliście o dociążeniu. Coś tam faktycznie dociąża. Może to nie jest kompensator, ale jak ktoś miałby montować taki głupi kompensatorek, no to już chyba lepsza taka latarka. I wiecie, co jest dla mnie największym plusem, ale takim największym, takim, że w ogóle chciało mi się to przypinać i ustawiać? Tadam! Efekt wizualny. Tak. Wychodzę teraz na Sebę, który montuje spoiler do Golfa, ale mówcie sobie co chcecie, to wygląda fajnie. O gustach można dyskutować, ale to niewiele zmieni. Po prostu lubię tak sobie poubierać pistolety, taki mój mały fetysz. Najchętniej zamontowałbym tu jakąś lunetę albo dodatkowy grip i pełno nieprzydatnych akcesoriów. I nie mam zamiaru czarować, jak niektórzy w komentarzach, że może w nocy napadnie cię banda zmutowanych bobrów i wściekłych wiewiórek, a ty po przeanalizowaniu sytuacji, czy wyczerpuje to znamiona obrony koniecznej, podejmiesz decyzję o użyciu takiej broni z latarką. Wcześniej, dzięki dokładnemu oświetleniu i lepszej analizie. Dupa tam. Chodzi o najbardziej pierwotne instynkty, czyli efekt wizualny.
Zaraz zobaczymy, jak ta latarka świeci w nocy. Zaraz zobaczymy, jak ta latarka świeci w nocy.
Tak wygląda ta latarka. Idę sobie, no. No tak, o, tak widać. Jeszcze kamera, mam wrażenie, to jakoś wybiela, bo metr dalej nie widzę. Uwaga, uwaga. <laughs> Rozświetla wszystko, dosłownie. A wracając do sytuacji kryzysowych, gdy zechcesz postrzelać na przykład ze szwagrem, z wiatrówki nocą, wybierz latarkę pistoletową, bo to szczerze jakiś sens ma. Zobacz, można sobie wyjść, wtedy wszystko fajnie widać, wszystko jest fajnie oświetlone. Gdy nie masz żarówki w samochodzie, ale masz taśmę i latarkę pistoletową, zobacz, to w teorii działa. Ej, ale wiesz, że to są takie jajca, taka humoreska. A gdy nie masz światła w lodówce, latarka pistoletowa załatwi sprawę, a nawet nada się na rower. I ja tak właśnie racjonalizuję sobie różne zakupy, ale czymże jest to całe nasze szczelectwo, wędkarstwo, jazda na motocyklu, kupowanie samochodów sportowych i inne wymysły, które bynajmniej nie są niezbędne w życiu. I nie przekładają się na zasobność portfela, a wręcz przeciwnie. To się nazywa, moi drodzy, pasja, z angielskiego hobby. A będąc przez chwilę poważnym panem w średnim wieku, gdyby kiedyś naszła cię naprawdę ogromna ochota na posiadanie latarki na pistolecie, to moim zdaniem ta solidnych rozmiarów dama jest warta rozważenia. I to naprawdę jedna z lepszych propozycji w stosunku ceny do jakości. I nie, latarki za pięćdziesiąt złotych z tamtemu nie nadają się na normalne pistolety. Nie wytrzymują diabelskiego szarpania, mają zazwyczaj małe bieda bateryjki, takie co trzeba wymieniać, nie pozwalające się ładować. Tutaj masz Akumulator, który ładuje się przez U S B. Materiał ten nie jest gównolitem ani plastikiem. Ma wytrzymać upadek z dwóch metrów i dodatkowo latarka jest wodoodporna. Tu dorzucam coś na temat specyfikacji i na pewno ktoś udowodni z lekkością pióra, że są lepsze latarki, że są ładniejsze, wytrzymalsze i bardziej praktyczne, ale za ceny wyższe lub znacznie wyższe, a tutaj kompromis wydaje się rozsądny. Tak więc tego. Do zobaczenia na strzelnicy. Cześć!